Hej, witajcie, z tej strony Jakuba, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Robloxa i no, zostawcie suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę, ale mam dla was złą wiadomość, że przepraszam was, że zagrałem, że trochę zagrałem sobie, bo pierwszy klip się nie udał, ale te konto, nie mogę robić nowego konta. Zobaczcie, co tutaj jest. Kupsol 20, Kupsol 20, Kupsol 20, ale spacja. A to spacja niepotrzebna. Pamiętam jeszcze ten dzień, jak zacząłem nagrywać. Tam chyba było najwięcej wyświetleń, a zero lajków. Jak to się stało, że nie było lajków, a tyle wyświetleń? Czy mnie nie lubicie? No, wiadomo, że moi inni, wiecie, mnie nie lubią. Bo mówią, że ten kanał powinien zostać usunięty z powodu, że nagrywasz. Ale tego nie róbcie, jeżeli macie przynajmniej 10-9 lat. Bo ja mam 11, wiecie? To jak macie 10-9 lat, to dopiero nagrywajcie. Na pewno nie od 7, nie od 8, od 9 lat. Tak będzie najlepiej. No. Tu macie kody. Pokażę nawet, bo ja zauważyłem to jeszcze jak wiecie, weszłem do gry przed nagrywaniem. I sobie je wpiszmy, bo to są kody. Ale czekaj, będzie trzeba teraz patrzeć. Dobra, idealnie się nastawiłem. O, pyci. Oczywiście linku nie będzie, bo muszę się jeszcze nauczyć tego robić. Ale mam wpisany kod. I co to tu nie ma? Czekaj, jeszcze raz napiszmy. 3, R, E, P, T, I, E, Z. No i teraz to poprawny kod. I teraz sobie pójdźmy dalej. Kanschy. Pamiętam tylko będzie o gemy. Tak. Kolejny. Grawy. G, R, Jak na razie to jest tylko o gemy. Co Russo, Cokie i Z Tar. 20 gemów, będzie Cokie. Tylko to będzie nam potrzebne. Kolejny kodzik. Tak? No za 25 tysięcy. I zaraz już pamiętam. Z 3, tyk, tyk. Czekaj, chyba źle. O, o. Zobaczmy, czy dobrze. Wszystko było gemy, tak? Naprawdę. Wszyściuteńko gemy. Petów nie ma, ale naprawdę musiało być wszystko gemy. Wszyściuteńko. W sumie to że dali tego mu. Ale nie będziemy otworzyć już. Otwieramy pety. Pewnie nam dwa komony wypadną, a jednak nie. Ile one dają? No dobra, ale my to wygramy. My przyjdziemy tą grę. Miguś. Miguś, ale ten film już trochę trwa. Mało trwa, no. Mhm. Pewnie 5 minut. Na bank. Ciekawe, ile te pety daje, więc sobie nazbierajmy na nie. Nie chcę się zbierać, wiecie? Może dobrze myślę. Rebirfa. Czekaj, to może 20 tysięcy dobijemy. Dziękuję. 100 rebirfów! I nie wiem, co mam zrobić za 100 rebirfy. Właśnie zauważyłem. Na, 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 na. No, sobie myślę, co ja robię swoje życie. Zacząłem nagrywać 5 subów. Pewnie to nie jest od was, tylko od moich znajomych. Pewnie, bo wiedzą o moim kanale. Wy pewnie nie lubicie, bo macie pewnie lepszy kanał. Myślicie, że jestem słabiakiem.
Na dyskusji na moim kanale możecie napisać sobie. Kto napisze coś miłego na moim kanale na dyskusji, dostanie serduszko. A jak się coś robi, to... <coughs> Zaraz się udławię. Ten daje 50, a ten daje P! Sorry, że P! Ale to jest takie słabe. Inny mi naprawdę jest milion tego. Czemu się może sobie? Nie, na pewno nie. Ile to jajko kosztuje? Ile to jajko kosztuje? Ile kosztujesz? P! Serio mówię P! Bo lubię powiedzieć P. P, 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 P. Nie wiem, czemu tak robię. Bo oglądacie właśnie debila. Albo mówię teraz jak Yoshi. Albo Rembol. Tylko że ja nie jestem Rembolem i Yoshi. Jestem Kupsos. 20. Inni ludzie. No, fajna opowiada. Jedynka. Ale co? Jedynka. Jutro porozmawiamy o kilku rzeczach, bo odpowiem na pytania u innych youtuberów, co dali mu pytania. Oczywiście youtuberów nie będziecie mogli wziąć, bo oni są losowi i mi tam nie pokazuje ników, jak się nazywają ci youtuberzy. I nie wiem, co się właśnie stało. Wow. Dobra, ja wiem, że ten daje 5000. Nawet ten daje 5000. No się przekonajmy. No idealnie, dziękuję Gromi, że to powiedziałeś. Co? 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 Czekajcie, gdzie są takie Jestem takim debilem. Jednak jestem, no. Prawda. Bo ja mogę robić po 1000.
Co ja robię ze swoim życiem? Mam 2000 rebirthów. A tu 100 milionów! Dobra. Ja to muszę zrobić. A, jak będę 9 lat pokazywał kamerę. Jakbym mógł włączyć kamerę, czekajcie, chciałem zobaczyć, czy mogę włączyć kamerę. Czy to jest? Nie, to jest do ekranu, nie wiem, jak się włączy kamerę. Nauczę się jeszcze włączyć kamerę. I zrobię testy. I to otwieramy jaja. Jaja otwieramy, jaja otwieramy, jajeczka z piłkarzykami. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie! Już jest git. Patrzę do kuchni. Spokojnie. Patrz. Jakoby takie. Dlaczego to lata? Zaraz ten odcinek. Wspaniały niby. Unequip. Unequip. Mauzolada. Oglądajcie Game Seekers. Czyli Game Shakers. Game Shakers. Najlepsza gra, znaczy najlepszy film na świecie.
Gameshaker, jak widać w grze. No i teraz my to bogaci, bo patrzcie. 80 miliardów dostajemy! Miliardów! A wy co? Zero? Żart, przepraszam. Extra Games, oczywiście, no dzień dobry. O, dzień dobry, Work Speed, no jak tam się masz? Jak tam twój brat, no. O, dobra, 8 bilionów będzie zbierane teraz. Zrobimy rebirth na 25 tysięcy i kończymy odcinek. Solo teraz szybko wbijam i wolno. Szybko i wolno. Szybko i wolno. Szybko i wolno. Szybko i wolno. No! I mogę wam powiedzieć, że ja wyłączę mikrofon i wam to napiszę. Zobaczcie na czat.